Trzecie objawienie się Matki Bożej, trzynastego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, Fatima, Cova da Ira. Czego sobie Pani ode mnie życzy? Zapytałam. Chcę, żebyście przyszli tutaj trzynastego przyszłego miesiąca, żebyście nadal codziennie odmawiali różaniec na cześć Matki Boskiej Różańcowej, dla uproszenia pokoju na świecie i o zakończenie wojny, bo tylko ona może te łaski uzyskać. Chciałabym prosić, żeby Pani nam powiedziała, kim jest i uczyniła cud, żeby wszyscy uwierzyli, że nam się Pani ukazuje. Przychodźcie tutaj w dalszym ciągu co miesiąc. W październiku powiem, kim jestem i czego chcę. I uczynię cud, aby wszyscy uwierzyli. Potem przedłożyłam kilka próśb. Nie pamiętam, jakie to były. Przypominam sobie tylko, że nasza dobra Pani powiedziała, że trzeba odmawiać różaniec, aby w ciągu roku te łaski otrzymać. I w dalszym ciągu mówiła: ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Przy tych ostatnich słowach rozłożyła znowu ręce, jak w dwóch poprzednich miesiącach. Promień światła zdawał się przenikać ziemię i zobaczyliśmy jakby morze ognia, a w tym ogniu zanurzeni byli diabli i dusze w ludzkich postaciach podobne do przeźroczystych, rozżarzonych węgli, które pływały w tym ogniu. Przerażeni podnieśliśmy oczy do naszej Pani, szukając u niej pomocy, a ona pełna dobroci i smutku rzekła do nas: widzieliście piekło, do którego idą dusze biednych grzeszników. Żeby je ratować, Bóg chce rozpowszechnić na świecie nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Jeżeli się zrobi to, co wam powiem, wielu przed piekłem zostanie uratowanych i nastanie pokój na świecie. Wojna zbliża się ku końcowi. Ale jeżeli ludzie nie przestaną obrażać Boga, to w czasie pontyfikatu Piusa jedenastego rozpocznie się druga wojna, gorsza.
Kiedy pewnej nocy ujrzycie nieznane światło, wiedzcie, że jest to wielki znak od Boga, że zbliża się kara na świat za liczne jego zbrodnie, będzie wojna, głód, prześladowanie Kościoła i Ojca Świętego. Aby temu zapobiec, przybędę, aby prosić o poświęcenie Rosji mojemu niepokalanemu sercu i o Komunię Świętą wynagradzającą w pierwsze soboty. Jeżeli moje życzenia zostaną spełnione, Rosja nawróci się i zapanuje pokój. Jeżeli nie, bezbożna propaganda rozszerzy swe błędne nauki po świecie, wywołując wojny i prześladowanie Kościoła. Dobrzy będą męczeni, a Ojciec Święty będzie musiał wiele wycierpieć. Różne narody zginą. Na koniec jednak moje niepokalane serce zatriumfuje. Ojciec Święty poświęci mi Rosję, która się nawróci i przez pewien czas zapanuje pokój na świecie. W Portugalii będzie zawsze zachowany dogmat wiary. I tak dalej. Tego nie mówcie nikomu. Franciszkowi możecie to powiedzieć. Kiedy odmawiacie różaniec, mówcie po każdej tajemnicy. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Nastała chwila ciszy, a ja zapytałam: Pani nie życzy sobie ode mnie niczego więcej? Nie, dzisiaj już nie chcę od Ciebie niczego więcej. trzynastego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, krótko po naszym przybyciu do Cova da Ira, do dębu skalnego, gdy odmówiliśmy różaniec z ludźmi licznie zebranymi, zobaczyliśmy znany już blask światła, a następnie Matkę Boską na dębie skalnym. Czego sobie pani ode mnie życzy? Zapytałam. Chcę, żebyście przyszli tutaj trzynastego przyszłego miesiąca, żebyście nadal codziennie odmawiali różaniec na cześć Matki Boskiej Różańcowej, dla uproszenia pokoju na świecie i o zakończenie wojny, bo tylko ona może te łaski uzyskać. Nasza dobra pani powiedziała, że trzeba odmawiać różaniec, aby w ciągu roku te łaski otrzymać. I w dalszym ciągu mówiła: ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary.
O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Po tych słowach następuje widzenie, nazwane tajemnicą fatimską, które składa się z trzech części. Pierwsza zawiera wizję piekła, druga mówi o nabożeństwie do serca Jezusa, trzecia to wizja cierpień Kościoła i Ojca Świętego. Nie będę jej przytaczać w całości. Jest dość długa. Na szczęście chyba znamy ją dość dobrze. Fatima mówi dziś. Przez te kolejne miesiące rozważamy słowa Matki Najświętszej, choć to tylko kilka słów. Zapiszmy je sobie na zawsze i na trwałe głęboko w sercu i w pamięci, jako skierowane do każdego i każdej z nas osobiście. Z tych słów uczyńmy zadanie na każdy dzień. Ułóżmy piękną mozaikę ze słów naszej Pani i Matki. Maryja mówi dziś do mnie. W ten sposób Fatima dzieje się dziś. A więc dziś ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. To jest dla nas słowo na dziś i słowo od dziś, bo na całe życie. Nie zapominajmy, że w czasie objawień Łucja miała dziesięć lat, Franciszek dziewięć, a Hiacynta siedem lat. Ta mała Łucja tak opowiadała. Mój ojciec był mężczyzną zdrowym, silnym, który nawet nie znał bólu głowy. A oto po niecałych dwudziestu czterech godzinach, prawie nagle, podwójne zapalenie płuc zabrało go do wieczności. Mój ból był tak wielki, że myślałam, iż umrę. On był jedynym, który stale stał po mojej stronie. I gdy wszystko w domu było przeciwko mnie, on jeden brał mnie w obronę. Zamknęłam się w pokoju i wołałam: Mój Boże, mój Boże, nigdy nie myślałam, że ześlesz mi tyle cierpienia, ale cierpię z miłości ku Tobie, na zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi, za Ojca Świętego i za nawrócenie grzeszników.
Pisze dalej Łucja. W tym okresie Hiacyncie i Franciszkowi pogorszyło się również. Hiacynta mówiła mi czasem: czuję tak wielki ból w piersiach, ale nie mówię nic mojej matce. Chcę cierpieć dla Pana Jezusa na zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi, za Ojca Świętego i za nawrócenie grzeszników. Gdy któregoś dnia z rana przyszłam do niej, zapytała mnie: ile ofiar złożyłaś tej nocy Panu Jezusowi? Trzy. Wstałam trzy razy odmówić modlitwę anioła. Ja mu ofiarowałam bardzo dużo. Nie wiem, ile tych ofiar było, ponieważ miałam silne bóle, ale nie skarżyłam się. Franciszek był spokojniejszy. Czynił zwykle to, co my robimy. Rzadko kiedy sam coś proponował. W swej chorobie cierpiał z bohaterską cierpliwością, bez jęku i bez najmniejszej skargi. Zapytałam go pewnego dnia, na krótko przed śmiercią. Franciszku, czy bardzo cierpisz? Tak, ale znoszę wszystko z miłości do Pana Jezusa i Matki Bożej. Któregoś dnia dał mi powróz, o którym już opowiadałam, i powiedział: weź, zabierz go, zanim moja matka zobaczy. Nie jestem już w stanie wkładać go na siebie. Jadał wszystko, co mu matka przynosiła, i nie zauważyłam, żeby kiedyś grymasił. Nadszedł jednak dzień jego odejścia do nieba. W poprzedni wieczór powiedział do mnie i swojej siostrzyczki: idę do nieba, ale tam będę bardzo prosił Pana Jezusa i Matkę Bożą, aby was też prędko zabrali. Hiacynta była już wtedy chora i jej stan pogarszał się z dnia na dzień. Jej matka wiedziała, jak bardzo nie lubiła mleka. Pewnego dnia przyniosła jej wraz z filiżanką mleka piękną wiązkę winogron. Hiacynto, rzekła, zjedz to, jeżeli nie możesz wypić mleka. Zostaw, a zjedz winogrona. Nie, mamo, nie chcę winogron, zabierz je. Daj mi raczej mleka, wypiję je. Nie okazując najmniejszej niechęci, wypiła je. Moja ciocia oddaliła się zadowolona, sądząc, że niechęć jej córeczki do mleka zanikła. Potem Hiacynta zwróciła się do mnie i powiedziała: miałam taką ochotę na winogrona i tak mi było ciężko wypić mleko, ale chciałam złożyć Panu Jezusowi tę ofiarę.
Ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Ta prośba Matki Najświętszej przekazana dzieciom z Fatimy dotyczy i nas. Ale powiedzmy to jasno. Cierpienie samo w sobie jest złem. Bóg nie chce cierpienia, zwłaszcza niewinnych. Bóg nie jest też powodem cierpienia. Dlaczego więc w Fatimie Maryja prosi dzieci o przyjęcie cierpienia? Chyba trzeba zacząć od słów ofiarować się Bogu. Tu kryje się sens przyjmowania cierpienia. Chodzi o zamienianie zła, którym jest cierpienie, w dobro. W jakie dobro? W modlitwę, ofiarę, gest czystej, bezinteresownej miłości, w akt oddania, zawierzenia siebie Bogu. Chodzi więc nie o cierpienie dla cierpienia, ale o miłość, która jest gotowa znosić cierpienie. O miłość, która w obliczu bólu nie wycofuje się, ale trwa wiernie, co więcej, rośnie. Cierpienie oczywiście nie uszlachetnia. Ono może człowieka niszczyć, degradować fizycznie i duchowo, prowadzić do bluźnierstwa, a nawet do zbrodni, do szaleństwa, do zadawania cierpienia innym w imię doznanej krzywdy. Zamieniania bólu w perłę zależy od naszej wolności. Zależy od tego, czy przyjmujemy cierpienie ze względu na miłość do człowieka i Boga, których kochamy. Nie chodzi o cierpiętnictwo. Tak pięknie pisał umiłowany Ojciec Święty Benedykt szesnasty w encyklice, pozwolę sobie dodać, bardzo bliskiej mojemu sercu, Spe Salvi, zbawieni w nadziei. Właśnie tam, gdzie ludzie, usiłując uniknąć wszelkiego cierpienia, starają się uchylić od wszystkiego, co może powodować ból, tam, gdzie chcą zaoszczędzić sobie wysiłku i bólu związanego z prawdą, miłością, dobrem, staczają się w życie puste, w którym być może już prawie nie ma bólu, ale coraz bardziej dominuje mroczne poczucie braku sensu i zagubienia. Nie unikanie cierpienia ani ucieczka od bólu uzdrawia człowieka, ale zdolność jego akceptacji, dojrzewania w nim prowadzi do odnajdowania sensu przez zjednoczenie z Chrystusem, który cierpiał z nieskończoną miłością.
Jezu, jakie to piękne, głębokie i prawdziwe. Iluż ludzi codziennie stacza się w życie puste, gdzie dominuje mroczne poczucie braku sensu i zagubienia? Powtórzmy więc. Sens cierpienia odnajdujemy przez zjednoczenie z ukrzyżowanym, tak jak Maryja. To ona, stojąc pod krzyżem, uczy nas takiej właśnie postawy. Musi jeszcze raz wypowiedzieć swoje fiat. Niech się stanie według Twojej woli, Boże. W sercu Maryi Bolesnej mieszka nieopisany ból. Patrzy na śmierć Syna, na Jego całkowitą klęskę, gdy jest odrzucony przez naród starszych, bliskich. Słyszy i widzi, że Jezus umierając modli się do Ojca. Jego ciało jest za nas wydane, krew za nas wylana. Sam Bóg pije kielich zła, grzechu, cierpienia i śmierci, w zamian ofiarując nam łaskę przebaczenia, przemiany serc. A serce Niepokalanej jest zestrojone z przebitym sercem Syna. Matka jednoczy swoje cierpienie z cierpieniem Jezusa i w ten sposób zamienia swój ból w modlitwę. Włącza swoje cierpienie w ofiarę Syna na krzyżu. Ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Maryja prosi dzieci i prosi także nas. Czy chcecie przyjmować cierpienie tak jak ja pod krzyżem, czyli włączyć je w ofiarę ukrzyżowanego Zbawiciela, w ofiarę mszy świętej, której teraz i każdego dnia mamy łaskę uczestniczyć? Łucja wspomina, że Franciszek ukrywał się nawet przed nią i swoją siostrą. Dziewczynki odnajdywały go często, jak modlił się na kolanach lub rozmyślał. Powtarzał: Pan Jezus jest taki smutny z powodu tylu grzechów.
Mówił, że chce przez swoje modlitwy i ofiary pocieszać Pana Jezusa. Kiedy zachorował, nie dawał po sobie poznać, jak bardzo cierpi. Nie narzekał, nie uskarżał się. Najwyżej na to, że nie ma siły odmówić całego różańca. Kiedy Łucja zapytała go parę dni przed śmiercią, czy bardzo cierpi, odpowiedział: tak, ale znoszę wszystko z miłości do Pana Jezusa i Matki Boskiej. Tuż przed śmiercią przyjął pierwszą komunię świętą. Nawet jeśli w tej dziecięcej ascezie jest nieco przesady, to jednak fatimskie dzieci zawstydzają nas swoją gorliwością i to jest istotne. Czy nie jest bowiem tak, że nawet w życiu duchowym koncentrujemy się głównie na sobie, na swoim własnym rozwoju, szukaniu pociechy, wsparcia, uzdrowienia? Czy nie gubimy wtedy gdzieś tej postawy, którą wyraził Franciszek? Chcę pocieszyć Boga, a potem nawracać grzeszników, żeby go już nie obrażali. Więc gdzie my jesteśmy? Gdzie jestem ja? Ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. I powróćmy jeszcze na koniec do setnej rocznicy objawień Pontevedra. Jak ważna jest intencja zadośćuczynienia, przypomina sam Jezus, który mówił siostrze Łucji, że wartość nabożeństwa uzależniona jest od tego, czy ludzie mają zamiar zadośćuczynić niepokalanemu sercu Maryi. Dlatego siostra Łucja rozpoczyna swe zapiski uwagą. Nie zapomnieć o intencji wynagrodzenia, która jest bardzo ważnym elementem pierwszych sobót. W praktyce pięciu sobót należy przede wszystkim położyć nacisk na intencję wynagrodzenia, a nie osobiste zabezpieczenie na godzinę śmierci. Zarówno w praktyce pierwszych piątków, jak i pierwszych sobót nie można poprzestać tylko na dosłownym potraktowaniu obietnicy, na zasadzie odprawię pięć sobót i mam zapewnione zbawienie wieczne. Do końca życia będziemy musieli stawiać czoła pokusom i słabościom, które spychają nas z właściwej drogi. Ale nabożeństwo to stanowi wielką pomoc w osiągnięciu wiecznej szczęśliwości.
Aby je dobrze wypełnić i odnieść stałą korzyść duchową, trzeba, żeby tym praktykom towarzyszyło szczere pragnienie codziennego życia w łasce uświęcającej pod opieką Matki Najświętszej. Jeśli na pierwszym miejscu postawimy delikatną miłość dziecka, które pragnie ukoić ból w sercu ukochanego ojca i matki, ból zadany obojętnością i wzgardą tych, którzy nie kochają, to bądźmy pewni, że nie zabraknie i nam pomocy, łaski i obecności Matki Najświętszej w godzinie naszej śmierci. Amen.